Siemanko, cześć, witam, Tibia News. Szybkie info dotyczące tego, co jutro trzydziestego pierwszego marca zostanie dodane do Tibii. Info już jest na tibia kropka com, Tibiopedii, tutaj macie akurat screenka z Tibiopedii, jak coś, linki macie w opisie. Do dnia trzydziestego kwietnia do S S A wszyscy gracze z kontem premium, na wszystkich serwerach oczywiście, będą mieli trzy godziny zielonej staminy. Między staminą trzydzieści dziewięć a czterdzieści dwa zielona staminka, pięćdziesiąt procent więcej expa. Jakby tego było mało, to do tego trzydziestego kwietnia będzie zmiana w regeneracji staminy. Tak jak to było zawsze, dziesięć minut realnego czasu daje jedną minutę zielonej staminy, tak teraz sześć minut, e, daje nam jedną minutę zielonej staminy. Już mnie wylogowało nawet z Tibii z tego wszystkiego. E, I tak, jakby tego jeszcze było mało. Oczywiście cały czas mamy event, e, daily nagród, tych dziennych nagród z koła fortuny, jak ja to mówię. I to też potrwa do końca kwietnia. I tutaj jeszcze taka na boku informacja, że światy takie jak Nosobra, Ombra i Wenebra będą otwarte na transfery. Ja rozumiem, że dużo osób wróciło do gry. Siedzą sobie, grają w komputer, wszystko pięknie, ładnie. Wczoraj dwadzieścia siedem tysięcy osób online. Ale nie rozumiem tego, że taka właśnie zmiana zostaje do-, dodana i to taka gruba zmiana. Jakby jeszcze dodali samo to, że jest trzy godziny staminy, okej. Jakby zmienili tyl-, tylko i wyłącznie to, że jest ta zmiana w regeneracji, okej. Jakby zmienili tylko to, że przedłużone jest double daily, okej. Ale wszystko naraz, to śmierdzi takim grubym prankiem na prima aprilis, że jeszcze to jutro dodadzą, ale pierwszego kwietnia to już z tego zrezygnują. To tak śmierdzi, ale wiadomo, jaki jest Cipsoft. Tutaj się nic nie można, tutaj wszystkiego można się spodziewać, <laughs> wszystkiego można się spodziewać i to jeszcze z double lootem w ogóle, ten event jeszcze z double lootem. Jezus Maria, co ten Cipsoft robi? Balansowanie tej gry komputerowej. Zmniejszanie loota, zmniejszanie expa. Zbieranie statystyk, y, tutaj czytanie tego, co ludzie piszą na forum. Już nie wspominając, że tam te czterysta stron było, czy nawet już jest więcej stron pod tym postem z balansowaniem i tak dalej. To jeszcze dopieprzają takie jeszcze expy. Luta to jeszcze przeżyje, bo są trzy dni. Spoko. Trzy dni za wiele nie zmienią, można sobie poszaleć, więcej wydropić, ale trzydzieści dni, no miesiąc, miesiąc eventu, gdzie wszyscy mają zieloną staminę trzy godziny i większy jeszcze regen.
No to jest nieporozumienie, no to jest, <laughs> no to jest, to jest, to, to, nie, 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 to, to tak śmierdzi prankiem, to tak śmierdzi, że to nie będzie działało, ale no Cipsoft jest taką firmą, że no jest ten promyk taki, że to naprawdę będzie zastosowane. Fajnie, że ludzie wracają do gry, fajnie, że jest aktywność, ale fajnie, że Cipsoft jeszcze tutaj wyczuł, że oczywiście trzy godziny zielonej staminy, więcej osób kupi paca, bo wiadomo, po expi się, tak nigdzie się nie wyjdzie. Dodatkowo trzy godziny zielonej, no to trzy boosty się odpali, a co? Normalnie, te ceki normalnie będą płynąć strumieniem, no. Niby pięknie, fajnie, ale nie w dobie balansowania, moim zdaniem. Jeżeli takie coś, bawimy się w jakieś eventy, to na pewno nie takie grube i na pewno bardziej przemyślane w dobie właśnie balansu. Takie jest moje zdanie. Napiszcie, co sądzicie. E, tak jak powiedziałem, ten evencik jest do trzydziestego kwietnia. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, łapkujcie, subujcie. Trzymajcie się i cześć.